Cześć, Kuba Tobiasz, redakcja komputerświat.pl. Zwykle w tym miejscu testujemy dla Was smartfony, podając Wam pełną listę wad i zalet tych urządzeń, natomiast dzisiaj w drodze wyjątku sprawdzimy nieco inny gadżet, a mowa o zegarku Asus VivoWatch, który jest swoistą hybrydą opaski śledzącej nasze funkcje życiowe oraz smartwatcha. Na ile ten zegarek jest właśnie smartwatchem, a na ile jest taką opaską, która śledzi nasze funkcje życiowe, no o tym przekonacie się oglądając ten materiał.
VivoWatch, jak sama nazwa wskazuje, jest przede wszystkim zegarkiem. Ale nie tylko. Dzięki wbudowanemu pulsometrowi i akcelerometrowi możemy za jego pomocą sprawdzać ilość snu, liczbę spalonych kalorii czy wykonywanych danego dnia kroków. Pozornie niewiele, ale dane te oraz funkcje okazują się całkiem przydatne, szczególnie w przypadku osób aktywnych fizycznie. W trybie Exercise VivoWatch stale monitoruje tętno i powiadomi nas, jeśli przesadnie zaczniemy forsować tempo. Urządzenie cechuje się bardzo solidnym wykonaniem. Wyświetlacz i sensor UV pokryte zostały odpornym na zarysowania szkłem Gorilla Glass 3. Dotykowe sterowanie interfejsem działa precyzyjnie, a plastikowa obudowa jest świetnie spasowana. Asusa cechuje bowiem wodoodporność. Bez przeszkód można zabrać zegarek ze sobą na pływalnię lub pod prysznic. Wykonany z miłego w dotyku niebrudzącego się tworzywa pasek można zastąpić dowolnym innym o szerokości 22 mm. Asus VivoWatch pozytywnie zaskoczy tych, którzy nie przepadają za częstym ładowaniem. 10 dni pracy na baterii to bardzo przyzwoity wynik, ale nic dziwnego, bo zastosowano tu energooszczędny ekran monochromatyczny o rozdzielczości 128 na 128 pikseli oraz autorski system operacyjny o nazwie Code. Ładowanie do pełna trwa zaledwie kilkadziesiąt minut, więc rozstanie ze zegarkiem jest niemal bezbolesne. VivoWatch ma dedykowaną mu aplikację, którą można pobrać z Google Play. Po synchronizacji z telefonem za pośrednictwem Bluetooth możemy w wygodny sposób przejrzeć dane zbierane przez urządzenie, skonfigurować niektóre funkcje takie jak budzik lub wygląd cyferblatu oraz zaktualizować firmware. Integracja w drugą stronę działa już w znacznie mniejszym zakresie. Zegarek jest w stanie powiadomić nas o przychodzących połączeniach. Tyle i tylko tyle. Zabrakło choćby powiadomień o mailach, SMS-ach i przypomnieniach z kalendarza. Mało tego, zegarek podczas połączenia wibruje i pokazuje tylko numer, który do nas dzwoni, a nie jego nazwę z książki adresowej telefonu. Liczę na to, że sklepowa wersja zegarka z biegiem czasu wzbogaci się o nowe funkcje. Przez kilka dni testów urządzenie otrzymało aż 4 aktualizacje firmware'u. Uznajmy to za dobry znak.
Gdybym w kilku słowach miał podsumować, dla kogo skierowany jest Asus VivoWatch, no to na pewno nie dla tych, którzy oczekiwali od niego funkcji typowo smartwatchowych, czyli pełnej integracji ze smartfonem oraz aplikacji, które możemy na nim zainstalować. Takich rzeczy tutaj nie ma, ta integracja jest bardzo uboga, natomiast nie da się ukryć, że jest to urządzenie, które bardziej Skłania się w stronę różnego rodzaju urządzeń, które mają monitorować nasze funkcje życiowe, bądź też pomagać nam w naszych treningach. A że przy okazji urządzenie zamknięto w obudowie zegarka i ma ono kilka ciekawych funkcji, niekoniecznie związanych z monitorowaniem naszych funkcji życiowych, no to już bonus od producenta.
I to tyle na dziś. Po szerszy test zegarka Asus VivoWatch zapraszamy wkrótce na łama Komputer Świata.